Cześć wszystkim. Wczoraj wjechała do mnie kolejna paczuszka od DeAgostini, ale niestety prawie po dwumiesięcznej przerwie. A DeAgostini wprowadzały jakieś tam zmiany swoje, na przykład zmienili też przewoźnika. I teraz paczki dostarcza u mnie kurier InPost. Paczka jak paczka. Kurier InPost dostarczył ją. A co w środku mamy? Teraz to tak spakowali. Mamy info o jakiejś aktualizacji prenumeraty. To tam na bok. Zaraz zobaczymy, co jest w numerach i jakie numery. No, znaczy się ja domyślam się jakie. Fakturka tylko została. I zaraz przechodzimy do oględzin. Teraz to jest tak, wiecie, o, widzicie, wszystko luźne. Nie jest ze swoimi numerami. Koło od przyczepy. A mamy numery w tej paczuszce <laughs> 59, 60, 61 i 62. No dobra, teraz sobie pokompletuję, co w danym numerze powinno się znajdować. Oto numer 59. W tym numerze znajduje się opona przyczepy i felga oraz zawór. Tak to będzie wyglądało. Opona taki no, taka powiedzmy niemałych rozmiarów. Twarda guma, tam napisali w numerze, że trzeba ją zmiękczyć poprzez zanurzenie w ciepłej, nawet gorącej wodzie. Ale to się ogarnie. Ale no, będzie dużo. Będzie to fajnych gabarytów. Ok, to w 59 numerze. Tutaj mamy numer 60. A w numerze 60 mamy takie elementy.
No, ogólnie to są elementy przekładni kierowniczej. Oj, i co to jest za cięgno? No ale ogólnie mamy tutaj elementy układu kierowniczego. No to są one tutaj. Tak to się prezentuje. Tutaj mianowicie mamy numer 61 i to są elementy z tego numeru. A mamy tutaj elementy koła, bęben, tarcza i elementy montażowe, które będzie można już potem przykręcić do przedniej osi. No. Tak to właśnie się prezentuje. No i okej. To było w numerze 61. Tutaj mamy numer 62. Cyk. No tutaj mamy pomost i zawory. I zawór hamulcowy, o jak dobrze szybko spojrzałem. Także no, traktorek cały czas powoli, bo powoli, ale nabiera kształtów. Taki będzie oto efekt końcowy w tym numerze. A to będzie w numerze 63. Pamiętajcie, że na stronie DeAgostini są wydania cyfrowe. Muszę tam zajrzeć, bo już długo nie zaglądałem, czy się coś zmieniło, bo były wydania cyfrowe odnośnie Ursusika do 69 numeru. Może się coś zmieniło i już poszło o kilka numerów dalej. Sam jestem ciekawy, co będzie w kolejnych numerach, bo wiem, że już za niedługo pojawi się błotniczek. No i byłoby fajnie już tak z prawą stroną obudowy skrzyni biegów, tylniego mostu, z tym wszystkim to już skręcić do kupy, bo w 62 numerze to już tam naprawdę wygląda ok. Żeby wszystko skręcić i tak traktorek stał, wiecie, symetrycznie, no. Byłoby naprawdę fajnie.
Bo to i lepiej wygląda na filmikach i taki, wiecie. A tak na razie połowicznie. No dobra. Ja się powoli zbieram, bo jeszcze mam dużo roboty. Dzisiaj wyjeżdżam na weekend wędkarski na karpie. A tak. No ja chyba nie wiem, czy jeszcze mi się uda nagrać filmik z montażów. Może jak wrócę w niedzielę. A na razie zostawiam Was z kolejnymi numerami od DeAgostini. Z naszym traktorkiem Ursus C-330. To tymczasem, na razie.